Dziesiąta stacja. Jezus zostaje obnażony z szat. Cytat. Żołnierze zaś, gdy ukrzyżowali Jezusa, wzięli jego szaty i podzielili je na cztery części, dla każdego żołnierza po jednej. Wzięli także tunikę. Tunika zaś nie była szyta, ale cała tkana od góry do dołu. Powiedzieli więc między sobą: nie rozdzierajmy jej, ale rzućmy o nią losy, do kogo ma należeć. Ewangelia według Jana, rozdział dziewiętnasty, wersety dwudziesty trzeci i dwudziesty czwarty. Refleksja. Jezus stoi nagi przed tłumem. Nie wystarczyło, że został skazany, pobity, poniżony. Teraz odbierają mu nawet to, co mu zostało, jego szaty. Ludzie wokół śmieją się, szydzą, rzucają losy o jego ubranie. To nie jest tylko odebranie mu odzienia. To odebranie godności, ostatnie upokorzenie. Jezus stoi przed światem zupełnie bezbronny. I choć wydaje się, że zabrano mu wszystko, On wciąż ma to, czego nie może mu odebrać nikt, miłość do Ojca i gotowość do wypełnienia misji. Każdy człowiek w jakimś momencie życia może poczuć się obnażony, pozbawiony tego, co dawało mu bezpieczeństwo, poczucie wartości, spokój. Może być niesprawiedliwie oceniony, może zostać skrzywdzony przez innych, może czuć, że nie ma już nic. Jezus zna ten stan, ale On pokazuje, że nawet wtedy, gdy wszystko zostaje zabrane, człowiek nie traci swojej duszy, nie traci swojej godności w oczach Boga. Świat może odebrać człowiekowi wiele rzeczy: pieniądze, zdrowie, dobre imię. Ale nie może odebrać tego, co jest w sercu. Jezus pozostał wierny aż do końca. Nawet w największym upokorzeniu nie stracił swojej miłości i zaufania do Ojca. Kiedy człowiek czuje się poniżony, niezrozumiany, samotny, może spojrzeć na Jezusa i przypomnieć sobie, że nawet w największym ogołoceniu nie jest sam. Bóg widzi i wie, i to On przywraca prawdziwą wartość każdemu, kto Mu ufa. Dziękuję za wspólny czas, niech Bóg Ci błogosławi. Twój przyjaciel.